Lubię to miasto, jestem wychowany, chodziłem tutaj do szkoły. A jeżeli chodzi o rządy, no trudno mi jest powiedzieć, bo ja w większości przebywam poza krajem. Nie widzę perspektyw tutaj pracy, a przede wszystkim o, chodzi o jakieś wynagrodzenie, płacę normalnego życia. A te wszystkie najniższe krajowe to egzystencja tylko. Na pewno wolałbym przebywać w domu, niż wyjeżdżać poza kraj i przebywać poza, z daleka od rodziny.
Co by, co by wymyślił, żeby przyciągnąć młodych ludzi do Gorlic? Spokojnie się żyje. Jak się ma pracę, to się spokojnie żyje, no ale wiadomo, no, no na pewno ciężko.
Dużo zrobił, bo przeniósł Łukasiewicza pod ratusz, żeby nie dostał zapalenia płuc. No wymył rynek, no i gotował z Zachowiczką. No co, czy kiedy odnowi ratusz? No wymaluje, żeby to ładnie wyglądało.
Nie wiem. Nie wiemy. Dać więcej możliwości po prostu do tego, do, no, do nauki, coś takiego, nie? No, coś w tym stylu.
Ani go nie znam, nawet nie widziałem go. Nie mam do niego pytań żadnych.
To wiem, że jest młodym i na razie dobrym burmistrzem, bo ja akurat
Zaradny przede wszystkim.
Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów tu w Gorlicach. Także ta współpraca się układa dobrze i o co tam się zwrócimy, to nigdy, tak jak się to mówi, z kwitkiem nie odchodzimy. Także, że
Oby jak najdłużej urzędował.
no, jako młody burmistrz, no to pewno, że jeszcze nie, nie wszystkie sprawy, ale już jest wtarty w te.
Tak.
No to potrzeb dla Gorlic to jest bardzo dużo, także trudno jakoś mnie tu by było się skupić na jednej, bo ja na przykład tam się interesuję tymi sprawami emerytów, no to, to potrzeby też są, bo nie, do teraz już nawet tą, tą ścieżkę zdrowia to już uruchomiono i tak dalej, no ale dalej te, te jakieś nie, ułatwienia w chodzeniu, nie tam schody, nie schody, podjazdy, to jeszcze by trzeba było, ja, jeżeli yy, widzę z tych starszych ludzi, no to to by było konieczne.
Potrzeby w Gorlicach są ogromne, no ale nie ma przemysłu, nie ma niczego. Na handlu nie to też tu nic niewiele nie zbudujemy, <laughs> także no. Tak, ułatwienie właśnie dla tych ludzi niepełnosprawnych, bo no to miasto istnieje od lat i tak zasadniczo tak się dużo nie zmienia. Pewno przy tych ośrodkach może zdrowia i tak dalej, to, to już troszeczkę przy, przy szpitalu to już rozwiązano, bo jeszcze windy dodatkowe, zewnętrzne i tak dalej, no to to jest. No, potrzeby są duże, bo sprawa mnie na przykład nie, zatrudnienia młodych ludzi. Bo nawet ja niezwykle się wypowiadam, bo emeryci też mnie mają pretensje, a podwyżki, a to. Ja mówię, jeszcze emeryci biorą co miesiąc te pieniądze, ale ci młodzi ludzie, którzy nie są zatrudnieni, i to jest w Gorlicach jest bardzo duży problem. Te sprawy by trzeba było rozwiązywać. No.
No, ja bym mu zadała tak, ile miejsc pracy powstanie dla młodych w najbliższej, w najbliższym czasie. O, to chyba by było jedno z moich pytań. No bo niestety młodzi dalej są bez pracy tu w Gorlicach. No i dla emerytów by się tak postarał coś. No gdzieś tak, żeby ci emeryci mogli spokojnie się spotkać, tak. No naprawdę też nie ma za wiele takich miejsc do, do spotkania się. Inne potrzeby, tak. Ja na przykład nie mogę narzekać jako emeryt, <laughs> mi się żyje dobrze <laughs> w Gorlicach. Szpitale jako tako mamy wyposażone, dbają o to nasi burmistrzowie jeden po drugim.
Ja mam jedno.
O.
Żeby zrobił porządek z tym pijaństwem tu na rynku tych chuliganów. Bo k***a śpią, za przeproszeniem,
Nie plij, do kamery się nie wolno klnąć, kolego.
i robią podławki i tak dalej, i tak dalej. Co z tego, że tego? Przy, on spadnie z ławki, to przyjeżdża milicja, pogotowie, ludzi tyle i kto to płaci za to? No tylko my, nie? No. Ja mam takie pytanie.
No ale to Kukla do tego nie ma nic do tego, bo to jest nie sprawa, nie sprawa burmistrza przecież.
No ale jak to burmistrz?
Od tego są inne organa, które do tego są powołane. O, wie pan, ja raczej jestem zadowolony z tej chwili z działalności burmistrza Kukli jako takiego, bo widać, że coś się w tym mieście zaczyna dziać. Jakieś te imprezy się odbywają tutaj i tak dalej, gdzie był z tego całkowity zastój. Imprezy na stadionie, tu, tam, widać coś tego. Te różne jakieś tam spotkania.
To mi się to podoba u niego, że coś młody jest i nie jest taki, że siedzi tam w ratuszu, tylko widać go po ulicy chodzi, stanie, porozmawia z każdym, tu jak spotyka się, to przyjdzie, po, przywita się. To jest burmistrz, a nie tak jak tamten przypuśćmy był, siedział tam, jak ja do niego poszedłem w sprawie tych ławek, jeszcze tych ławek tu nie było, co myśmy nie mieli gdzie siąść, jak to mówią wtedy, to ze mną nie chciał nawet rozmawiać, to tamto i tak dalej. Ten co innego, z tym można coś pogadać. Pytania jako takiego nie mam, bo jestem zadowolony z niego.
Hmm.
Już widać, obwodnicę robią w Gliniku, widać tą robotę, że tam idzie ładnie.
No robi się dużo, bardzo dużo.
Tu słychać, już będzie następna obwodnica gdzieś od strony tu krakowskiej, gdzieś tam. Więc, więc już widać, że coś, coś się dzieje. A tu, że potrzeby, potrzeby są zawsze, ale, ale ogólnie mówimy, ja tak moje zdanie, zresztą ja tu z kolegami między innymi to wiem, bo tak rozmowa nasza przebiega na ten temat, to widać, że coś się dzieje, coś się dzieje.
Coś, coś się dzieje, coś się dzieje.
I ruch jest, młody człowiek, prężny jest. O to właśnie cały czas chodzi, cały czas mówię, więc go często widać na ulicy, często widać, można się z nim przywitać, pogadać, jak z kolegą normalnie, nie jak z burmistrzem, tylko jak z kolegą, no o to chodzi. To jest cała ta właśnie jego zasługa, według mnie. A że słyszę, że tam w Urzędzie Miasta, w Radzie tam się tarcia są niesamowite i tak dalej, to mi się też to nie podoba, bo zamiast wspólnie coś działać, to oni między sobą się gryzą. W gazetach zresztą czytać po tych Gorlicka ta i tak dalej, piszą jedni tu, jedni to, i tak na zmianę, i tak na zmianę. To jest niedobre, bo powinni wspólnie coś myśleć i wspólnie coś działać. Ale to moje zdanie jest takie znowu, jak się wybory tak się odbywają, jak się odbywają, że z, z biegu się kogoś bierze, co nie ma zielonego pojęcia pracy w Radzie, co to znaczy Rada, do czego ona służy, a że się idzie po to, żeby tam, jak to mówiąc, trochę pieniędzy albo jakiegoś splendoru, że to on jest w Radzie, no tak niestety jak jest, tak jest. Ale to już na to wpływu wszyscy nie mamy, bo to wyborcy wszystko działają z tym. Tyle.
Bardzo dobre. Młody, sprytny, ludzki. A żeby to w tym Gorlicach by to było jak, jak najładniej, jak najładniej. Mogę powiedzieć, bo jestem tym. Praca. To jest pierwsze. Nie ma kawałka pracy w Gorlicach. A było za dużo, a teraz, teraz całkiem nie ma nic.
To jest dopiero. To my już nie, bo my już jesteśmy, kto na emeryturze, to, to ma te, te pieniążki ma, bo tyle robił, no. A, a tako, taki tylko trzydziestki się plątają po mieście i nie ma roboty. To jest problem. problem. No nie w Gorlicach, to jest problem w całej Polsce. Nawet i, i w Europie też. Też jest kurczę praca już. Tak, tak. Miałem dwoje dzieci. Jedna jest w Krakowie, jedna jest w Mszance. A ja na Słonecznej jestem sam, żona zmarła, tego jestem sam. No ale, ale, ale jest dobrze, no. Pomieszczenie mam dobre, dwa pokoje, sam, na parterze. Nie muszę wychodzić na czwarte piętro. To człowiek już coraz starszy.
Rafałowi. Nie wiem, co, co by go to mój, mojej mamy uczeń. <laughs> Mojej żony. Były uczeń. Kiedy się skończą te remonty tych dróg w końcu tutaj w mieście? Nie. Mieszkania o, dla, dla, dla młodych, jakieś stanowiska pracy. Yy, znaczy on bezpośrednio nie ma wpływu, to firmy, przedsiębiorcy yy, tworzą ten, ale jakieś warunki, żeby stworzyć w tym mieście, bo przecież o trzy tysiące mieszkańców mniej, mniej Gorlice liczą niż sześć lat temu. Bo a z tego z dwudziestu dziewięciu tysięcy siedemnaście tylko jest w Gorlicach, bo reszta jest zameldowanych, a ich nie ma w Gorlicach. Młodych zwłaszcza ludzi. Więc żeby tu na miejscu zostawali, kończą szkoły, nie wiem po co studia kończą młodzież. To się dziwię, i dziewięćdziesiąt procent od razu idzie na bezrobocie. No nie ma tutaj tego, nie ma firm, nie ma tego. Co z tego, że strefy gospodarcze tworzone są, infrastruktura, jak, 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 jak nie ma stanowisk pracy dla młodego pokolenia. I szkoda właśnie tego, bo starzy to starzy już. Miasto rencistów i emerytów. A młodzi nie mają co robić tutaj. Ani rent kiedyś w przyszłości, ani emerytur, no bo z czego? Jadą za granicę, jadą du- duże aglomeracje. Tutaj nie ma nic do roboty w tych Gorlicach. System kształcenia młodego pokolenia jest w całej R P mm, zły. Według, ja to z perspektywy swojego zawodu, emerytowany <laughs> nauczyciel, nie? Mówię. To dlatego, że stworzone są te zawodowe szkoły licencjackie, to wszystko młodzież kończy, no bo coś ma robić. No i co z tego, że, że, że skończą na przykład stu absolwentów opuści jakiekolwiek uczelnię, taką czy inną, czy licencjacką, czy pełną magisterską, jak z tego dziesięć procent znajduje pracę i to przez znajomości swoich rodziców.
Albo są bardzo wybitne jednostki, gdzieś tam się umiejscowi w jakiejś kongregacji czy, czy w jakiejś, jakiejś firmie porządnej. A tak to, to reszta to nie ma co.
No co, do, do, do burmistrza nie mam żadnych pretensji, no a jakie potrzeby, to ja się tym nie interesuję. No nie narzekam, jak już po zaszłym wieku. <laughs> Tak to no to co, widzę, że porządek jest, wszędzie coś się robi, drogi się robią.
Co planuję zrobić w najbliższym czasie w Gorlicach, żeby jakby orzeźwić to miasto?